You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You can have all you ever wanted. Larger, larger, bigger, bigger. You know you could.
Przed chwilą tutaj za nami, po drugiej stronie rzeki przejechał konny powóz, a my teraz postawimy, drodzy Państwo, na konie mechaniczne. Warto zwrócić uwagę na to, co nadjeżdża z mojej lewej strony. Zwróćcie uwagę na ten niesamowity złoty dach. My tutaj możemy powiedzieć, drodzy Państwo, złoty, a skromny, ale ten wóz, ta gablota naprawdę robi wrażenie w taki sposób, jak zwycięzcy Formuły jeden wysiadają do Państwa Marcin Pasecki i Paweł Szostak. Salon Mountreme w Jasienicy. Dzień dobry, panowie.
Dzień dobry. Witam, cześć, hej.
Panowie, sakramentalne pytanie, co to za gablota?
No mamy tutaj e, nasz tak naprawdę jeden z flagowych pojazdów. E, jest to e, Polaris Turbo, e, Turbo R wersji Sport. E, jak nazwa wskazuje, jest troszeczkę przygotowany do sportu, natomiast jest zrobiony, jest on przygotowany seryjnie. Mamy seryjną klatkę, mamy założony dach, e, mamy założone co prawda dodatkowe e, fotele kubełkowe, pasy bezpieczeństwa, e, mamy siatki tutaj ograniczające, żeby gdybyśmy byśmy mieli jakąś kolizję, jakiś wypadek, jakieś dachowanie, nie daj Boże, żeby nie wystawić ręki, żeby tutaj jakby dbać cały czas o, o bezpieczeństwo. Mamy specjalne opony nada-, nadające się do jazdy po bardzo szybkich szutrach. Bardzo duży skok zawieszenia, prawie sześćdziesiąt centymetrów, żeby tym pojazdem można było skakać i bezpiecznie pokonywać różnego rodzaju przeszkody, czy, można, czy, czy ścigać się po torach. Natomiast co ważne, ten pojazd jest tak przygotowany w wersji podstawowej, czyli to jest taka nasza klasa hobby, czyli nie musimy już dużo czasu spędzać, że inwestować tutaj, żeby, żeby on był po prostu w takim stanie i żeby można było bezpiecznie pozbyć się troszeczkę swojej adrenaliny.
A skąd taka zajawka w ogóle?
Ach, no chyba to jest faktycznie wpisane w nasz, w nasz charakter. Tak jak ostatnio sobie rozmawialiśmy z Marcinem, doskonale się uzupełniamy, dlatego że Marcin uwielbia adrenalinę, uwielbia wysokie prędkości. Ja znowu uwielbiam dalekie wypady, dalekie, długie i faktycznie takie, takie ciekawe. Myślę, że faktycznie to jest wpisane w, w nasz, w nasz charakter i nasze, nasze zainteresowania.
A gdzie takim cudem pojazdem możemy tutaj sobie pojeździć?
Jest, pojazd jest zarejestrowany jako ciągnik rolniczy, czyli, czyli możemy przemieszczać się po normalnych drogach, natomiast patrząc na jego specyfikację, na jego opony, to nam nie daje przyjemności. Mamy tutaj, jesteśmy w okoli, jesteśmy dzisiaj w Brennej, tak? My jesteśmy z Jasienicy koło Bielska Białej. Mamy tutaj kilka, kilkanaście torów w całej Polsce, gdzie możemy przede wszystkim bezpiecznie, bez kolizji z, z przyrodą, z ludźmi na tych obiektach spędzać czas i wykorzystywać, pokonywać kolejne granice tego samochodu, nasze kolejne granice. Co więcej, można to robić z nami, czy z naszymi kolegami, zaprzyjaźnionymi instruktorami, czyli, czyli cała ta zabawa jest w legalnych miejscach i z osobami, które po prostu mają o tym dużo pojęcie i mogą nam przekazać troszeczkę swojej wiedzy, tak, i doświadczeń.
Potrzebujemy jakichś specjalnych pozwoleń, predyspozycji, czy wystarczy zwykłe prawo jazdy, żeby tym się przejechać?
No, na chwilę obecną wystarczy kategoria B, dlatego że większość tych pojazdów, zdecydowana większość tych pojazdów są schomologowane fabrycznie jako ciągniki rolnicze i wystarczy kategoria B, żeby się spokojnie poruszać. Oczywiście w ruchu ulicznym, z uwagi na to, że to jest ciągnik rolniczy, zabroniona jest oczywiście jazda po autostradach i szybkiego ruchu, to oczywiście jest oczywiste, ale warto o tym oczywiście wspomnieć.
To nie jedyne takie cudo, które posiadacie w salonie. Z jakich pojazdów można jeszcze u was skorzystać?
Posiadamy w ofercie quady, to popularne czterokołowce od pojemności tak naprawdę siedemdziesiąt centymetrów sześciennych, czyli są to pojazdy, którymi nasi najmłodsi mogą zacząć jeździć poprzez tego typu pojazdy, tak zwane buggy. Tutaj uwaga jest taka, że takie pojazdy zaczynają się od stu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. I fajna rzecz, ja jako w tej chwili rodzic sześcioletniej mojej córeczki, moja córeczka jeździ takim pojazdem, kieruje, wszystkie elementy bezpieczeństwa, kaski i tak dalej mam zachowane. Jest to kopia tego pojazdu, natomiast w wersji mini. Siedzę z prawej strony, jestem w stanie zaciągnąć jej hamulec ręczny, zblokować pojazd, jeżeli chodzi o prędkość, chwycić za kierownicę, czyli uczę tych nawyków takich, przygotowuję do samochodu, do kierowania w przyszłości samochodem, jakby powoli zaprzyjaźniam z tym wszystkim. No, myślę, że każdy z nas tutaj, albo większość z nas, no, miała taką możliwość z rodzicami, nie wiem, z wujkiem, z dziadkiem gdzieś tam spróbowania, gdzie, no, nie mając tych siedemnastu, osiemnastu lat, teraz, osiem, teraz osiemnastu robiąc prawo jazdy, żeby spróbować pokręcić, gdzieś tam nas kręciło, no tutaj już teraz takie możliwości są. W ofercie posiadamy też skutery śnieżne, zarówno od skuterów roboczych, które pracują czy to z różnymi jednostkami, czy pracują przy wyciągach, poprzez skutery bardziej sportowe, które służą, nie wiem, do skoków, do, do jazdy w głębokim śniegu, w głębokim puchu, żeby tą adrenalinę można było też w tym momencie tam uwolnić.
Właśnie, bo ja tutaj gdzieś usłyszałem poza kamerą, że wy tak trochę jesteście jak ogień i woda. Ty lubisz gdzieś pojechać sobie takim pojazdem i podziwiać te górskie krajobrazy. Taki pojazd na takie wypady, on się nadaje idealnie?
E, Tak, uważam, e, jak najbardziej się nadaje. Oczywiście trzeba sobie dobrać dokładnie e, właściwy taki model do, e, do swojego zainteresowania. No, taka też moja też oczywiście rola i moja praca, żeby dobrze doradzić. E, Dlatego do takich daleko, da, taki daleki, dalekiego zasięgu wypraw e, mamy w tym momencie taki pojazd demonstracyjny, genialny pojazd demonstracyjny. Jest to Polaris R Z R e, tysiąc czteroosobowy. E, Sprzęt, który naprawdę można wiele zrobić, wjeżdżać naprawdę w bardzo trudny teren e, i doskonale się bawić.
Ty nie ma co ukrywać, lubisz się też pościgać takimi pojazdami.
No, zostało mi to troszeczkę, że tak powiem, od całego, od samego dzieciństwa z kolegami, którzy startowali w konkursowych jazdach samochodem, K J S-em, żeby zdobyć taką licencję rajdową, że tak powiem, sam z nimi zaczynałem. Sam taką licencję w wieku siedemnastu lat zdobyłem i, i wystartowałem w swoim pierwszym rajdzie. To była Cieszyńska Barbórka Fiatem Seicento. Później ta moja przygoda z rajdami trwała parę lat, bo siedem lat się ścigałem w Mistrzostwach Polski. Po rajdach gdzieś tam ta adrenalina została, więc zostały skutery śnieżne, zostały, zostały pojazdy tego typu, gdzie, gdzie w tej chwili na mojej takiej emeryturze, że tak powiem, mogę sobie bezpiecznie, fajnie, szybko przemieszczać się.
Gdzie was to tak na co dzień znajdziemy? Bielsko-Biała Jasienica, salon, wy tam doradzicie, dobierzecie odpowiedni pojazd, no i potem tylko chyba pozostaje dobra zabawa.
Tak, znajdujemy się w Jasienicy, niedaleko Bielska-Białej, niedaleko tego miejsca też oczywiście. Doskonała lokalizacja, doskonały też dojazd. Tam znajduje się nasz salon, ale też serwis. Bardzo ważne jest to, żeby podkreślić właśnie to, że, że ci, którzy będą używać, ci, czy, u, u, którzy używają już tych pojazdów, mieli gdzie to przeserwisować. Dlatego stąd zapraszamy do nas.
Już na koniec na Facebooku was również znajdziemy?
Oczywiście, że tak. Mountreme Polaris Beskidy, zapraszamy. Facebook, Instagram, no i na pyszną kawkę do nas.
Drodzy Państwo, pyszna kawka właśnie w Bielsku-Białej i Jasienicy, właśnie u tych obydwu panów, do czego serdecznie zachęcam.
You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You can have all you ever wanted. You know you could.